Po prostu jesteśmy kurna chata tak porządni, że nigdy ich nie poczujemy.
Złość piękności szkodzi, <laughs> słyszałam wielokrotnie w swoim życiu.
Że?
Że złość piękności szkodzi, że nie wolno, że dziewczynce nie wypada, że to...
Złość piękności szkodzi.
A jeszcze takie bardziej brutalne stwierdzenie, kiedyś słyszałam chyba od, ojej, teraz nazwisko, o, chyba od pani psycholog Katarzyny Miller. Ona mówiła, że mówiono też tak do dziewczynek, że no moja droga, nie wolno ci się złościć, bo złość piękności szkodzi, a ty, moja droga, nie masz czym szastać.
<laughs>
<laughs> Takie bardzo, bardzo...
I teraz to się okazuje, że no można wyrzucać na przykład złość, wypowiadając słowa kurwa mać, tak, nie kierując je do nikogo. Po prostu.